Siemanko, witam Was w moim kolejnym urbexie. Dzisiaj pokażę Wam pewien opuszczony dwór. Znalazłem go na mapie. Za dużo informacji o tym dworze oczywiście nie ma. Wiemy natomiast, że jest to dwór z dziewiętnastego wieku. Sąsiadujący tutaj budynek, który widzicie za moimi plecami, pełni funkcję spichrza. Z tego co widzę, zobaczcie sami, budynek jest totalnie zrujnowany. Zobaczymy, czy cokolwiek ciekawego tam zobaczymy. No i co, nie przedłużając, rozejrzy-, rozejrzymy się dookoła, a następnie wejdziemy do środka i poeksplorujemy sobie. Póki co jeszcze tutaj mamy jasno. Tutaj już mamy jakieś schody do góry, widzę. O, tak będzie lepiej. To raczej jest tutaj właśnie podpiwniczone. I jak widzicie, zabezpieczony już jest tutaj trochę strop. Także poruszamy się naprawdę delikatnie. Spójrzcie na te kamienie. Naprawdę coś niesamowitego. No i to jest prawdopodobnie zarwana część jakiejś piwnicy albo lochy tego pałacu. No dokładnie. Tam też chyba jest jakieś przejście. Zobaczymy z drugiej strony. A jak nie, to wejdziemy sobie za chwilę tędy. Wybaczcie, że, że za dużo nie będę tutaj mówił o tym miejscu, bo tak naprawdę nic o tym nie wiem. Mam nadzieję, że uda nam się jakoś wejść do góry, wyjść z tych, z tych piwnic. Zobaczymy. Sprawdźmy sobie tutaj tą stronę. Co my tu mamy? Prawdopodobnie znajdował się tutaj jakiś piec.
Jakieś elementy metalowe. Haki. Jeszcze możemy zobaczyć tutaj przetwory. Prawdopodobnie ostatnich domowników, którzy tutaj mieszkali. O, stąd przyszliśmy. A tu? Możliwe, że w tym miejscu była wędzarnia. Dokładnie. Zobaczcie, tutaj są nawet pręty, na których można było powiesić sobie coś. Budynek jest naprawdę w kiepskim stanie. Spróbujemy się jakoś dostać na piętro. Będzie ciężko. Jedyne wejście, które widzę, to te schody. Ale one są naprawdę w kiepskim stanie. Chociaż powiem wam, że nawet się trzymają. Jak na kiepskie schody. A więc udało nam się wejść. Oczywiście stąpamy delikatnie. Widać nasz samochód. Totalna ruina. Zobaczcie tutaj strych. Wszystko już widać na przestrzał. Jakaś choineczka jeszcze. I tu była dosyć duża sala. Zobaczcie, tutaj strop się ugina. Ale deski tutaj na podłodze są nawet w bardzo dobrej kondycji. Mam nadzieję, że to się nie zarwie pode mną dzisiaj. Prawdopodobnie wyjście na taras. I tu jest to miejsce, co wam pokazywałem, że się zarwało. Jak będziemy wychodzić, to sobie z tej strony wyjdziemy. Także widzicie, martwiłem się schodami, a z drugiej strony było wejście.
Spójrzcie na ten wzór tapet, który kiedyś był. Znaczy nie tapety, ale wzór malunku na ścianach. No i tutaj graffiti. Nawet ładne te graffiti. Chyba zrobię zdjęcie. Ale to jak będę szedł, szedł z powrotem. Tutaj już nic nie mamy. Możemy iść na górę. Tam prawdopodobnie będzie jeszcze ciekawiej. Delikatnie stąpamy po każdym schodku. Zobaczcie, łuko, łukowate ściany. No i tutaj raczej już nic więcej nie zobaczymy. Niestety. Pustostan naprawdę zrujnowany. Spójrzcie na to. Tu prawdopodobnie idzie komin. I tam są jeszcze jakieś pomieszczenia, ale... O kurde. Spójrzcie, jak ta podłoga tu wygląda. Wy tego nie widzicie. Ale ona jest normalnie wklęsła. Ja się boję. Ja się boję, że jak tu ustanę, to ten strop, strop się pode mną zarwie. Masakra. Kurde, czyżby to był już koniec eksploracji? Hmm. No szkoda, szkoda. Chociaż tak delikatnie.
I ostatnie pomieszczenie u góry. I tutaj nic nie ma, jedynie wiatr. Wiatr tutaj hula w pomieszczeniu. Zobaczcie. Kable. Kable i roślinność wdziera się tutaj do środka przez strych. Co tu mamy ciekawego? Czy to była jakaś waga? Możliwe, ale nie jestem pewien. Jakaś szafka z bezpiecznikami. No nic. Pozostaje iść, iść z powrotem. Jesteśmy z powrotem już piętro niżej. Popatrzcie, przegapiłem tego bucika. Spójrzcie na to. Widzicie? Jaki mały bucik. Jakieś dziecko tutaj na pewno mieszkało. Fajne. Przeoczyłem jedno pomieszczenie. Taki fajny lampion znalazłem. Zobaczcie. Widać tutaj prowizoryczną ławeczkę, także na pewno ktoś tutaj przychodzi, sobie spożywa alkohol w towarzystwie swoich kolegów. No nic. Trzeba wracać na dół i kończyć tą eksplorację. Tak sobie chodząc, sprawdźmy jeszcze, jak tu wygląda ta strona, to wyjście z tego budynku. Tak, tu jest ta dziura, którą wam pokazywałem. I to jest tutaj zapadnięte wszystko. Także to w każdej chwili może się pod nami zarwać. Dobra, żeby było fajnie, wrócimy sobie tak, jak przyszliśmy dołem.
Dobra, jesteśmy na dole. Tutaj nic ciekawego nie było, żeby zrobić zdjęcia. Dobra. Myślę, że możemy opuszczać to miejsce. Była to krótka eksploracja, ale nie uwłacza ona innym. Również była dla mnie bardzo ciekawa. Pierwszy raz byłem w tym budynku. Budynek bardzo stary, mocno zrujnowany, nadwyrężony przez czas. Pozdrawiam wszystkich moich widzów, serdecznie jesteście kochani. Dziękuję Wam, że dobiliśmy już do ośmiuset subskrypcji. Mam nadzieję, że będziemy szli dalej do przodu, żebym mógł Wam pokazywać coraz to ciekawsze miejsca. Dziękuję mojemu patronowi, partnerowi grupy N S Kazan i pozdrawiam również wszystkich, którzy ze mną uczestniczyli w podróżach. Trzymajcie się, do następnego odcinka.